Witam wszystkich ponownie na kanale Skoku. Kolejny odcinek z Vampire Survivor. Słuchajcie, zapraszam do oglądania dzisiaj. Co będziemy robić? Na pewno dodamy sobie wzmocnień. Jest pominięcie, więc kupujemy i na maksa klątwa. O, nawet nie możemy. Myślałem, że się uda. Chciałbym jeszcze kolekcję zmienić, bo jeśli dobrze pamiętam, jest coś takiego jak E, wyłączenie danej broni. Okej, ja jeszcze tego chyba nie mam. No dobra. E, Co teraz robimy? Lecimy dalej. No, ostatnio była porta. To teraz zagrajmy lamą. No dobrze, lama jest... Która postać? Dziedzictwo? A ten rudy. Albo ruda. I lecimy dalej. Wyspa Skarbów. Co tu możemy dostać? Zdrowie wrogów jest dużo większe. Mmm, śnieżyca. Też ma coś fajnego. Ten wielki lodowiec z arktycznymi mirażami i powolną, niekończącą się burzą śnieżną. Spoko. Możemy nową postać odblokować. Zagrajmy śnieżycę. Troszkę zmieniłem. Może kolejność. Możemy coś nowego wybrać? Na pewno. Mamy topory. Dokładnie. On ma odbijanie toporów. Te bronie wybuchają po trafieniu. Fajnie. Ale zaczniemy chyba od toporów. Po prostu. Które się odbijają. Okej, no widzimy, że coś tam się dzieje. Na dole. Wow, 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 wow. Dużo tego. Czy kości, a raczej czacha coś nam dawała? Nie w tej postaci, że tak powiem. Nawet nie wiem, co to jest. Słuchajcie, ja pójdę, zacznę od dodatkowej broni. Tu zaraz będę miał coś kolejnego. No i pytanie, czy zbierać to? Powinienem poczekać, nie? Jasne, ja... Oj nie. Dobra. Czyli teraz pójdziemy w kierunku trochę innych ataków. Obstawiam, że to zaraz się skończy. Tak, to jest tymczasowy atak. To już raczej nie będzie, a to na pewno będzie. Czyli czekamy przy szpinaku, ale zbieramy cały czas dodatkowo. O, laur, tak. Laur już będzie fajnym itemkiem. Raczej fajną bronią.
Czy jestem w stanie zabić śmierć? Nie biorąc oczywiście lancetu. Chyba nie bardzo. A czy ja chcę ją teraz zabijać? Chyba nie muszę. O, i super. Kandelabrador już się trafił. Dobra, czy daleko muszę iść? Nie, bardzo krótko. To są fajne. Nie, no jest to, że mamy małe odległości między tymi miejscami, gdzie znajdują się wzmocnienia. Dobrze, to na razie nie wydaje się trudne. Odbijające się toporki fajnie atakują. Jest lancet zegarowy, ale ja chyba nie będę go brał. Odrzuć. Co odrzucamy? Lancet. No i super, nie będzie się już trafiał. Co tam jeszcze mogę odrzucić? Jakbym miał e, przyciąganie, to była... A, to byłeś ty. A, na ciebie nie mam tutaj na tej planszy przecież tych wzmocnień, więc nie da się tutaj zabić śmierci. Teraz sobie uświadomiłem, że przecież tu nie ma znaczków, które mi dają moc zabijania śmierci. Dobra. Co to jest? Krzyż, bardzo fajna broń. No dobra, widzę, że nie fajnie się zaczyna robić. Jakie oni... Jakie głośne są te ataki, no. Słuchajcie, zaraz przyciszę trochę, bo mi w uchu strasznie brzęczy, a co dopiero wam. Zaraz wracam. Jestem z powrotem. O, jest trochę lepiej. Chociaż nie wiem, czy nadal... Czy jest wystarczająco dobrze, tak to określę. O, laur czy szpinak? Szpinak tu jest, więc weźmiemy pancerz. Szpinak łączy się z... Jak ten item się nazywa? Topór. Hmm. Znaczy nie łączy się z toporem. Próbuję sobie przypomnieć, z czym się łączy laur. To jest... Ojejku. Laur się łączy z strzałkami, a krzyż łączy się z czym?
Szpinak na pewno wzmacnia ognistą. No ja potrzebuję czegoś, tu widzę, że mam fumarolle. Nie, to nie do moich, ale spokojnie mogę sobie jeszcze ją wziąć. I teraz sekundę, bo ja muszę się upewnić. A, dobra. Szczęście, no to i księga. No dobra, jeszcze jest szansa na jakieś zamiany. Tym bardziej, że ja tutaj mam szpinak po lewej stronie. Oj, super, mamy zaklinacz. O, duplikator też można wziąć przecież. Więcej pocisków jest jak najbardziej na rękę. Lepsze jest to, że mam to i nic do tego więcej, nie? No oczywiście mogłem sobie wziąć spokojnie jeszcze noże. No nic. Będę musiał sobie poradzić bez noży. Puszka Torony. Okej. Czy to do czegoś jest potrzebne? Pokazuje, że nie. A może do ptaszka. Wziąłem coś, co wypełniło mi całą moją przestrzeń, powiedzmy. Yy, topór. Tylko mówię tu o przestrzeni takiej wzmocnień. Jeszcze mogę jedną broń wziąć. W sumie to mogę w takim razie udać się po pozostałe wzmocnienia, które są na planszy i tyle. Uuu, jak pięknie w nich wszedłem. Szpinak mamy. No i co, czosnek? Niech będzie. Jak będą jakieś pociski, to ja będę już chroniony. Teraz tak, na dół. Nawet nie wiem co to, więc idę. To jest jeden chyba z reliktów, które tutaj mogę znaleźć, albo jedyny nawet. Szkoda, że mój krzyż nie będzie miał wzmocnienia, bo chyba nie będzie miał, prawda? Krzyż ma szczęście, a tu na planszy nie ma szczęścia, dokładnie. Więc jego już nie ulepszę. A on fajnie atakuje, jak ma maksymalne ulepszenie. Kolejna jaskinia. U. No i dobrze. Dobrze wyszło, bo coś odblokowuje. Jakieś wzmocnienia, ale nie wiem jakie. Czosnek, niech leci czosnek. U.
Fajne, bo to działa też jak yy, nie zamrożenie, tylko na dół nie ma co iść. Idziemy w lewo. A, czyli ja nic z tym nie zdobyłem, ja tylko odblokowałem coś. Dobra. Ja myślałem, że troszkę inaczej to będzie działało, a działa po prostu. Tu mogę zdobyć na przykład dodatkowe doświadczenie. Czy jest sens czekać? Chyba nie. Mam za małe obrażenia, żeby skutecznie ich zabijać. A widzę, że te, nie wiem, niebiescy Chińczycy podchodzący do mnie są wyjątkowo odporni. Ja chyba sobie odpuszczę i pójdę dalej po prostu. Chociaż ja potrzebuję tu jednak poziomów i nie zabijając tych Chińczyków, to raczej poziomów nie zdobędę. Okej. Dobra, kolejny topór, który zadaje lepsze obrażenia. No i już jest dużo lepiej. Szkoda, że nie mamy ksiąg, które zwiększają mi częstotliwość ataków. Ona świetnie by tu zadziałała. Stoję w... Oj, super, mamy coś, co doda mi trochę obrażeń. Jeden poziom. Dobra, biegniemy dalej. Po lewej stronie, tak, lewy górny róg. Szybki run po skrzydła, a później tam jest chyba jakaś broń i ją też trzeba zgarnąć. No prawie. Uuu. Dobra, te czaszki są bardzo słabe, mocni są tylko Chińczycy. Prawie. Dobra, czaszki giną bardzo szybko, Chińczycy nie. E, czosnek, oczywiście. Tyle, że z czaszek... Czemu nie? Nie, dobra, okej, dostaję. Myślałem, że czaszki nie zostawiają mi kryształków doświadczenia, ale zostawiają. To ja od razu je zbieram, biegnąc, dlatego tego nie widziałem. No, jesteśmy na miejscu. Po lewej stronie tam będzie zaraz na pewno to pomieszczenie. O. No nie. Dobra, jest u góry. Mamy przyspieszenie, super. U, teraz jest płomień. O, i możemy sobie trochę zdobyć doświadczenia. Ładnie ich zabijamy. A nawet nie wiedziałem, że będzie coś, jakaś skrzynia tutaj. Hmm. Krwawa astronomia. Krwawa astronomia. To jest coś bardzo fajnego. No, powiem wam, że teraz fajnie się trafiło, że akurat w takim momencie mamy tu jeszcze coś na pewno, tylko ja muszę tu znaleźć to. Jest gdzieś jeszcze ten kielich, a on jest super. Dobra, mamy go. Topór. Skończył się. I tyle, bo tu gdzieś jeszcze coś jest, ale ja już tego raczej nie znajdę. Gdzie jest ten czas? Widzicie go gdzieś? Był tu gdzieś. A, dobra. Zebrałem go. Okej, dwudziesty poziom, nie jest najgorzej. Lecimy po tą dodatkową broń. Zaraz będzie dziesiąta minuta. Ona niestety będzie pewnie jakąś ultramocną, ale mam nadzieję na to, że zdążę dobiec do tak, tej broni. Ona nie jest daleko. Wydaje mi się, że w trzydzieści sekund spokojnie tam dotrę. Mm, zobaczcie, coraz bardziej ten śnieg popada po tej planszy. Nie wiem, czy nie włączę, słuchajcie, podpowiedzi w postaci strzałek, gdzie znajduje się dane wzmocnienie albo dana rzecz. To w moim przypadku ruch ornito orologiony i zamrożeni wrogowie potęgują działanie tej broni. Szklane fandanto. A, atakujesz. Nie wiem, czy to jest coś ciekawego dla mnie w tym momencie, ale mam jedną dodatkową broń.
Więc jest lepiej niż gdyby jej nie było. Teraz lecimy po czachę. Nie wiem, czy dobrze. Nie no, zawsze się przyda dodatkowe wzmocnienie nawet przeciwników, bo będę miał dzięki temu szansę na to, że nowa broń zamieni się w ulepszoną, bo nadal nie wiem, co jest potrzebne, żeby ją ulepszyć. Yy, tak, szklane fundanto. Dla mnie to wygląda po prostu jak zwykły sopel, który atakuje. Oj no, nie za dobrze u mnie z obrażeniami. Na razie. Dobrze, że jest szpinak, który zaraz będziemy starali się mocno... Uuu, dobra. Stoimy w miejscu. Nie. Wow. Czy wy to widzicie? Jakiej wielkości są te ataki teraz? Jak wszyscy są zamrożeni. Dobra, to naprawdę jest fajna broń, jak mamy tak duże zamrożenie na planszy. Super. No i super fala dla mnie, bo bardzo dużo obrażeń. Korona, tak. Ona też zadziała fajnie. Yy, korona. Już mamy szesnaście procent więcej doświadczenia. Krzyż i znów zamrożenie. Kości. Pierwszy raz chyba się pojawiły. Yy, kości. Ciekawe, czy kości mają ulepszenie. Chyba nie. Chyba to jest item, który może być większy, może dawać mi jakieś dodatkowe ataki, ale ulepszenia jako takiego nie posiada. Lauru na razie nie ma co ulepszać, bo po prostu nie zadziała. Kości super. Idziemy po czaszkę, którą zostawiliśmy. Tak, po prawej stronie jest czaszka. Coś jeszcze nam zostanie? Chyba nic. Bierzemy czaszkę. Troszkę mocniejsi wrogowie będą teraz, ale zobaczcie, jak fajnie. Mamy bardzo dużo wzmocnień i jest duża szansa na to, że będziemy mieli... O, pójdziemy jeszcze na dół, bo tam jest ten... Odwrotność miotacza ognia. Nie wiem, jak nazwać to. Miotacz mrozu. Kielich. A... Fajnie on zadziała później. Korona.
Uuu. Ej. Tak się nie robi. Ja muszę chodzić, bo wtedy ta jedna broń jest trochę mocniejsza. Dobra, będę miał kosę. Tak, super, jest kosa. To dzięki spirali śmierci powinniśmy już przeżyć. Ona na tyle wielu będzie atakować, że kości, tak, że już sobie damy radę. Okej. Szkoda tylko, że tak mało tych ataków, nie? Nie mam niczego innego, co jest skuteczne. Chociaż nie, no zobaczcie, kosy świetnie ich czyszczą. Eee, czosnek. Będzie miał większą przepole, więc ja będę miał większą szansę na to, żeby przeżyć. Czosnek. Muszę się zatrzymać, bo tam jest po lewo leczenie i to jest coś, co muszę sobie zwinąć. Uuu. Ja tu mogę zginąć w tym momencie nawet. Gdzie jest ten? O, jest tu. To, co mnie interesuje. Jest, super. Teraz tak, biegniemy po skosie. To, że ja mogę tam mieć duże ilości tego, to mnie nie interesuje. Interesuje mnie ten kurczak, bo on mnie wyleczy, a ja potrzebuję tu dużo życia w tym momencie. Kurczaczku, pokaż się, gdzie ty jesteś? Ej, no stary, gdzieś tu jesteś. Dobra, jesteś, super. Świetnie. Już nie wiem, czy dobrze zrobiłem, zostawiając tamte bałwanki, bo one jednak dawały mi dość dużo doświadczenia. Uuu, co to jest? Dobra, nieważne. Dobrze, że mam czosnek. Aha, okej. Czyli to mnie atakuje takimi dodatkowymi atakami. Jakiś bosik, no. Dobrze, że mam czosnek, to nie dostaję bezpośrednich trafień od tych latających pło- niebieskich płomieni, tak to nazwę. Super, zabiłem go, albo kogoś innego. Nie, jego nie zabiłem, ale gdzieś tu jest skrzynka jakaś.
Widzę, że jest gdzieś tu skrzynka. On jest skrzynką, dobra. To ciekawe. Wejście na niego nie jest dobrym pomysłem. Dwóch się pojawiło, super. Okej. Kolejny po prostu się pojawił. Myślę, jeszcze też skrzynką jest? Nie. Czy jest? Tak, on też jest skrzynką, ale fajnie. Tylko trzeba go zabić. A to nie, nie, to nie była skrzynka niestety. Co tu nam za arkana się trafi? Nic ciekawego. Będziemy tylko brali tragiczną księżniczkę, bo nic innego mi nic nie pomoże. Super. Kości. Ciekawy ten list. Łatwo go zaatakować, jak nie mamy innych przeciwników. Ale ogólnie to jest mega mocny. Długo się z nim walczy. Aż dziwne, że nie mamy żadnych kolejnych ulepszeń. Myślałem, że trafimy coś, co właśnie będzie kolejnym ulepszeniem, a tu się okazuje, że nie mam. Okej, to teraz tak. No i dobra, czekamy, aż trafi się... Co? Zamrożenie. Uuu, tutaj już się poruszają te... Słuchajcie, kto to jest? Nie pingwiny, tylko... Przed chwilą mówiłem. Bałwany. O, jakiś bałwan, który... Mm, kości mam tu to wzmocnienie? No nie ma takiego, jakbym chciał. Są pieniądze, a mnie interesuje tylko i wyłącznie zamrożenie. Dobra, to też jest super. O, i mamy to, co jest fajniejsze. Ale leci doświadczenie.
I tak można atakować przeciwników, nie? Z planszy znikają wszyscy. A, tutaj się nowi pojawili już, chyba. Albo mi się wydaje. Ale zobaczcie, ile tych zamrożeń tutaj było. I nadal jest w sumie. No i co, jakiś poziom? Nie. Naprawdę ja nie mam nic więcej poza tymi... Nie, no jeszcze księga i czosnek. No właśnie, dlaczego się nic nie zamienia? Naprawdę mam tyle pecha, że nic więcej nie jest. Chyba tak, chyba tak to wygląda, że ja mam jeszcze za niskie poziomy tych broni. Nie dodaję ich, bo się nie trafiały. I muszę poczekać, żeby zdobyć sobie tego poziomku trochę. I żeby właśnie szpinak... Jaki szpinak? Żeby czosnek skuteczniej atakował. Pst, najniższe poziomy ich mam, zobaczcie. W ogóle się nie trafiają, to jest. Dlatego ja tak mało im zadaję, bo dobrze, że mam tą ulepszony topór. Bez tego bym już dawno zniknął z planszy. Okej. Czosnek. Gdzie jest to wzmocnienie? Tutaj po prawej stronie gdzieś widziałem. O, dobra. No ale było też to lepsze wzmocnienie, takie. Czosnek, ostatni poziom, super. Które po prostu zabiera czas. No widzę, że gdzieś to... A, po lewej jednak. Za wolno klikam. Biblia, spoko. Po lewej u górze. U górze, u góry. A ja do góry nie mogę się przesunąć z tego, co widzę. Teraz dosyć ciężko jest to zrobić. Wow, w dwudziestej minucie już? Jak to? Tak szybko? Nie przeczytałem, że ta plansza jest po prostu krótsza. No ale dobra, za... E, Antidotum znaczy śnieżycę przeżyliśmy. Mamy nową postać i co? Wypełniliśmy sto wpisów, odblokowanie, kolejne odrzucenie. No okej. To co, szybko słuchajcie, tylko zrobimy te wzmocnienia na maksa, czyli mamy ko- Pojawiają się, pojawiający się wrogowie nie są w stanie zadać obrażeń. W trz- Okej. Ciekawe. Zaczniemy od no tego co tańsze, odrzucenia. Później brakuje mi już, no to dwa razy pozbawienie kłów. Tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Będziemy szli dalej. Dzisiaj nasza lama, lama LADONNA, no zaliczyła śnieżycę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Miłego wieczoru.